10 korzyści, które wymieniały ostatnio moje klientki po nauce stawiania granic. Jak proste, a jak ważne. Wypisałam je. Pierwsze. Nie wiedziałam, że tak lekko i naturalnie umiem i będę mogła postawić granice. Następne. Ja nie rozpoznawałam do tej pory, tak trudno mi było rozpoznać, co jest dla mnie, co jest nie dla mnie. Gdzie mnie coś przekracza, gdzie nie mogę iść, gdzie powinnam i teraz jak lepiej się znam, łatwiej mi postawić granice. Nie czułam, że mi wolno, że zasługuję, że mam prawo. Następnie, po ustawieniu granic zgubiłam to okropne poczucie winy. Inna klientka. Wreszcie moja mama przestała do mnie dzwonić i obarczać mnie problemami z moim rodzeństwem i pytać mnie, co ona powinna w związku z tym zrobić albo co ja powinnam zrobić. Następnie odzyskałam energię, bo wreszcie nie mam w tyle głowy, powinnam postawić granice, powinnam, powinnam. Tak? Jedna z klientek mówiła, że zauważyła, że jej dzieci w szkole podstawowej też stały się bardziej asertywne i łatwiej stawiają granice, choć czasami jest to niefajne, bo stawiają też rodzicom, ale ona wie, że dzięki temu te dzieciaki pójdą w świat i sobie poradzą, tak? Następna klientka mówi, że jej mąż powiedział, że owszem, zmieniła się, jest bardziej ostra i w ogóle, ale bardziej mu się podoba i podoba mu się to, jak ona zaczęła dbać o swoją rodzinę, stawiając innym granice. I jeszcze takie proste, klientka mówi, odzyskałam radość. A ostatnia, Pani Renato, Renato, wreszcie zmieniłam tą pracę. Dziękuję bardzo. Polub, rzuć serducho, jeśli też masz jakiś obszar, w którym chcesz postawić granicę, a przede wszystkim dołącz, bo 13 lipca online warsztaty stawiania granic i wykorzystanie ciała, jak ciało może nas w tym wesprzeć. Warsztat będzie nagrywany, więc gdybyś nie mogła w nim uczestniczyć albo chciałabyś go potem odsłuchać, to jest szansa i będą bardzo fajne bonusy. Do widzenia i wyglądaj na korzyści, jakie potrzebujesz ze stawiania granic, ale otwórz się na takie, które będą dodatkowym jakimś niespodziewanym, że tak powiem, dodatkowym dodatkiem, że się bardzo zdziwisz, ponieważ często jest tak, że stawiamy granice szefowi, a to się rozlewa na całe nasze życie.
I łatwiej gdzieś na drodze komuś postawić, czasem nawet kochanej przyjaciółce, a przede wszystkim zdrowe stawianie granic jest zdrowe dla wszystkich.